Jolanta Ożga, laureatka Nagrody Specjalnej w Podkarpackiej Nike. Jak wrażenia?
No przyznam szczerze, że emocje są naprawdę duże. Po pierwsze, nie spodziewałam się takiego wyróżnienia. Dla mnie to jest olbrzymie wyróżnienie, olbrzymia nagroda, konkurująca z, z medalem z Mistrzostw Świata. I chyba największe emocje wzbudziła tutaj obecność takich osobistości. No bo przyznam szczerze, że nie spodziewałam się, że kiedyś w takim towarzystwie będę miała okazję spędzać taki dzień i, i odbierać takie wyróżnienie.
No właśnie, piękna nagroda. Też przekaz był, bo ważna chwila. Właśnie wybiera się pani na, prosto na zgrupowanie kadry Polski mm, do Warszawy, tak?
E, dokładnie tak. Wczoraj przyjechałam na Podkarpacie na e, trening i sparring w Stali Rzeszów. E, dzisiaj wyjeżdżam na, na zgrupowanie reprezentacji Polski, e, także jestem cały czas w, w biegu, jeżeli chodzi o piłkę. Dzisiaj zresztą tak samo, tylko że bez, bez treningu na szczęście. E, no i cóż, no nie ma co się zatrzymywać. <laughs>
No właśnie, zachęcamy, zachęcamy, prawda, do tego, żeby ludzie, którzy mają no, taką przypadłość jak i pani, żeby, żeby nie siedzieli w domu.
E, dokładnie tak, jeżeli chodzi o osoby właśnie z niepełnosprawnościami albo osoby, które z jakiegokolwiek innego powodu e, mają taki problem, żeby, żeby się przełamać do tego, żeby wyjść do ludzi, żeby e, zacząć właśnie uprawiać jakiś sport, e, to być może to jest ten moment, bo e, z mojej perspektywy powiem, ja też nie sądziłam, że ja się do tego nadaję. Ba, dalej mam takie momenty. Może nie jestem wystarczająca, może ciągle nie umiem, może ja się do tego nie nadaję, a może ktoś inny, są lepsze ode mnie osoby, zawsze będą takie myśli. E, także wydaje mi się, że nie ma co się czasem tym wszystkim kierować, tylko po prostu dać sobie spróbować, bo tak naprawdę zmiana zaczyna się w momencie, kiedy my o niej pomyślimy. E, I jeżeli gdzieś teraz trafię w tym momencie do, do takiej osoby z niepełnosprawnością, to chciałabym po prostu zachęcić do tego, żeby przyjść do nas, do Amp Futbolu, żeby zgłosić się czy to do ogólnopolskiego Amp Futbolu, czy też do klubu. Tak jak tutaj właśnie do Stali Rzeszów, ciągle czekamy na nowych ochotników. Chcemy, żeby to się wszystko budowało. Wciąż tak naprawdę jest to niewielki odsetek osób, które uczestniczą w tym sporcie, patrząc na to, ile osób z takimi niepełnosprawnościami w Polsce jest, a naprawdę potrafi zmienić to życie, naprawdę potrafi to wnieść coś nowego. Poza tym nie podpisujemy tutaj cyrografu, więc, więc jak się przyjdzie i się nie spodoba, zawsze można zrezygnować, aczkolwiek wątpię, żeby tak było.
Czyli jak ktoś nie ma nogi, to gra w polu, a jak ktoś nie ma ręki, to stoi na bramce, tak?
Tak, osoby bez, bez kończyn dolnych, czy też z wadami kończyn dolnych grają, grają w polu, na kulach, bez protez.
No i właśnie bramkarze, bramkarki to osoby, które nie mają rąk czy mają takie wady. No i trzeba bronić jedną ręką. Jest to na pewno bardzo ciekawy sport i wbrew pozorom, ja wiem, jak to tak właśnie brzmi, o sport osób z niepełnosprawnościami, na pewno to jest nudne. No, co one mogą pokazać, a ja zachęcam do obejrzenia choćby jednego meczu, na przykład z naszej ekstraklasy właśnie, żeby zobaczyć, jak brutalny jest to sport. Tam się dzieje tak naprawdę więcej niż w zwykłej piłce nożnej. Cały czas ktoś leży na boisku i wcale nie dlatego, że jest fajtłapą, po prostu dlatego, że tam się tak dużo dzieje. Wszyscy walczą do ostatniej chwili i nie ma czegoś takiego, że upadam, więc no jeszcze chwilę poleżę, żeby tam, a może będzie gwizdek, a może coś tam. Nie, my zazwyczaj się od razu podnosimy, oni muszą nas uczyć, żebyśmy trochę przeaktorzyli. Także jest to ciekawy sport. Zachęcam do obejrzenia jakiegoś meczu.
Amp futbol, słyszę, twardy sport, a tak bym chciał posłuchać też taką krótką, chociaż w skrócie, pani historię. Jak, jak to się zaczęło, nie tylko piłka nożna, ale generalnie u, u pani w życiu.
No przyznam szczerze, że ja nie jestem osobą sportową. Generalnie jeżeli chodzi o moją niepełnosprawność, to mam ją od urodzenia, miałam wadę wrodzoną, ale zdecydowałam się na amputację i myślę, że to, że to była moja własna decyzja, też ułatwiło mi to takie wejście w świat i pozwoliło jakby pozbyć się tego strachu związanego z tym, jak będę oceniana, bo miałam taką świadomość, że okej, ja już nic w swoim życiu jakby inaczej, jeżeli chodzi o tą moją nogę, zrobić nie mogę. To już może być e, tylko lepiej. <laughs> Gorzej na pewno nie będzie. No i teraz muszę wziąć życie w swoje ręce. No a że ten sport się pojawił, on się pojawił trochę przypadkowo. E, Wcale nie miałam go w planach. I tak jak powiedziałam, ja nigdy nie byłam sportowa. Piłką nożną nie interesowałam się ani trochę. Nie oglądałam żadnych meczów. E, W ogóle nawet nie wiedziałam o istnieniu futbolu. Kompletnie nie interesowałam się piłką nożną. To nie był mój sport. Dalej tak naprawdę nie jest, jeżeli chodzi o takie sporty poza, powiedzmy, mm, amfutbolem, tak, no bo to też jest specyficzna dość, dość dyscyplina. Nie będę ukrywać, że, że właśnie takim kibicem typowym to nie jestem. Natomiast myślę, że, że mogę powiedzieć, że jestem, że jestem sportowcem, przynajmniej z charakteru, bo ten sport to ten mój charakter ukształtował. No i cóż, dostałam propozycję, żeby dołączyć do takiej drużyny. Stwierdziłam, okej, sprawdźmy, zresztą jestem nieasertywna, więc po prostu jak ktoś mnie zapytał, to powiedziałam tak. No już tak jestem te trzy lata. No i to, co mogę powiedzieć, to, to, to że bardzo polecam wyjście do ludzi i pokazanie się, spróbowanie czegoś nowego.
Czyli fajnie, że piłka nożna istnieje, bo dzięki temu właśnie tak z panią było, prawda?
Tak, zdecydowanie zgadzam się, że fajnie, że piłka nożna istnieje, bo nie wiem, czy cokolwiek bardziej zbudowało mój charakter niż ten sport.
Ja jestem perfekcjonistką, nienawidzę popełniać błędów. Jestem osobą, która po prostu musi mieć wszystko zrobione idealnie, a jak nie, to się bardzo frustruje. I to, co usłyszałam od moich trenerów, co strasznie mnie zszokowało i musiałam się do tego przyzwyczaić, piłka nożna to jest sport błędów. I wygrywa ten, kto popełni tych błędów mniej. I dla mnie to było takie, o nie, czyli muszę się nauczyć popełniać błędy i je akceptować. E, i, i to bardzo mocno kształtuje. To uczy pokory, e, uczy tego, żeby próbować, nie poddawać się. E, no i wiadomo, tam gdzieś tam ta e, rywalizacja też jest ważna. Jeżeli się ma, powiedzmy, e, miękki charakter, no to na pewno się usztywnia w piłce nożnej.
Piłka nożna w wydaniu amp futbolu to trudny sport. Żeby dojść do jakiegoś poziomu, to jednak chyba, chyba dużo trzeba pracy.
Czy jest to trudny sport, amp futbol? No, mm, mi jest ciężko powiedzieć, dlatego że jakby ja właśnie e, zaczęłam te trzy lata temu już jako osoba dorosła, w wieku dwudziestu pięciu lat, więc dla mnie to było trudne, dlatego że jako osoba dorosła e, uczyłam się rzeczy, które często ludzie się uczyli będąc dziećmi, wtedy łatwiej się to przyswaja. Na pewno nie jest to prosty sport, ale myślę, że żaden sport nie jest prosty. Fajnie jest jakby, nie wiem, grać dla fanu, czy to jest piłka nożna, siatkówka, piłka ręczna, futbol. Fajnie jest to robić dla fanu, ale prawda jest taka, że to nigdy nie będzie spor- prosty sport, żaden. E, że tak naprawdę zawsze wejdzie gdzieś to takie poczucie, muszę być coraz lepszy e, i w każdym sporcie e, no, trzeba jednak włożyć trochę pracy, więc czy amp futbol jest trudniejszy niż inne sporty? Podejrzewam, że nie. Myślę, że po prostu trochę inaczej trzeba na to spojrzeć, bo e, no, osoby takie jak my, bez, bez nóg czy bez rąk, jeżeli nie miały wcześniej styczności ze standardową piłką nożną, nie będą w stanie się odnieść do tego, czy jest to trudniejsze od standardowej piłki nożnej. No i tak samo osoby ze wszystkimi kończynami, że tak powiem, też będzie im się ciężko do tego odnieść. Ja myślę, że to jest po prostu, nazwijmy to innym sportem, nie trudniejszym, innym.
Okej, dziękuję bardzo.
Dziękuję.